Cześć, witajcie, ja jestem Kuki i dzisiaj gramy w Minecrafta, tak jak zawsze w sumie. Chciałem wam powiedzieć, że zmieniliśmy sobie trochę skina, bo dodaliśmy mu bluzę, no bo przychodzi zima, więc trzeba się cieplej ubrać. Więc no, mamy taką bluzę, nawet wam pokażę z bardziej bliska. Taka bluza. Ogólnie nasz skin teraz tak wygląda. Myślę, że nawet spoko wygląda z tą bluzą. Ta bluza jest taka zielona w takich kliperowych kolorkach. No i jeszcze ta twarz klipera, nie no, to jest naprawdę... Mi się to podoba. Więc zostawcie łapki w górę, jeżeli wam też się podoba. No i zaczynamy. Dobra. Będziemy lecieć. Ogólnie to idziemy do kopalni dzisiaj. Creeper, o, zabijemy go sobie. Mamy miecz, więc zniszczymy go. Chodź tu, Creeper. O kurde. Chyba nam nic nie zadał. Nie wiem, nie jestem pewien, ale dobra. Idziemy. Nie chcę za bardzo się natykać na ten najazd. Jak trochę poza odcinkiem grałem, to zebrałem sobie trochę diamentów jeszcze. Mieliśmy 3, mamy 7. Trochę złota też zebrałem. No i troszeczkę żelaza. Tam żelaza chyba najwięcej zebrałem, bo jakoś znalazłem. No, znalazłem też taki szczęśliwy tunel, znowu kolejny szczęśliwy tunel, naprawdę spoko. Znalazłem właśnie w nim diamenty, złoto, żelazo, redstone, więc bardzo dużo takich rzeczy rzadkich. Raczej, znaczy, no, żelazo nie jest takie rzadkie i redstone, znaczy redstone na pewno jest rzadszy niż żelazo, no ale akurat powiedzcie mi, no diamenty są i żelazo rzadkie, no to nie jest najczęstsza rzecz w Minecrafcie, jakby tak było, to Minecraft byłby zbyt prosty. Tu jest nasz pierwszy tunel, no i tu wchodzimy w tunel, w którym mieliśmy mieć obsydian. Oczywiście obsydian nie robimy, bo ja totalnie nie wiem, jak go zrobić, więc naszym celem dzisiaj jest po prostu znalezienie kolejnych diaksów. Ogólnie to chciałem zrobić ten obsydian, ale jak próbowałem, to mi w ogóle nie wychodziło, więc nie robimy tego obsydianu, bo najpierw wylewałem lawę na wodę, później wodę na lawę. W ogóle to nie chce się zrobić. Więc no, idziemy tam prosto, no i jak wiadomo, ostatnio ten tunel był krótszy, teraz jest dosyć spory. Tu mamy jakąś lawę i no właśnie nie wiem, czemu ona tu jest. I tu mamy jakiś redstone, to zaczniemy na spokojnie od redstone'a. Boję się, że tu będzie kolejna lawa, więc no nie podchodzę tam za bardzo, bo jakby była, to by mi się na łeb wylała.
No więc raczej tam nie podchodzimy, no i kopiemy się prosto, aż coś znajdziemy. Ogólnie to jak nie poza odcinkiem, to tam gdzie ta lawa jest, to tam najpierw się kopałem, bo stwierdziłem, że skręcę, ale nagle się zaczęła lawa wylewać, już mówiłem, o matko, zginę. Naprawdę nie chciałem zginąć, no bo straciłbym wszystkie rzeczy i to jeszcze nie na odcinku, więc wiadomo, słabo by było. No i dobra, teraz lecimy prosto i zobaczymy, co będzie przed nami. Miejmy nadzieję, że jakieś fajne surowce, bo chciałbym, nie wiem, kolejne diaksy mieć, albo złoto mieć na zbroję. Oczywiście złota zbroja to jest największy badziew na świecie. Tak jak złote rzeczy, bo ogólnie złote rzeczy są spoko, bo zadają tyle samo co zbroja, w sensie, teraz to mówię bardziej o zbroi, ale zadają tyle samo co diamentowe rzeczy. A złota po prostu jest więcej niż diamentów w Minecrafcie. Znaczy może jest tyle samo, ale na pewno złoto jest częstsze niż diamenty. Więc no, tu mamy jeszcze tego redstone'a, tu tego nie zauważyłem. Matko, ile tego jest? Ten redstone w tej kopalni jest zbyt częsty. Koniec z tym redstone'em. Znaczy nie no, to oczywiście żart. Nie, to jest naprawdę dziwne z tym redstone'em. Przecież zaraz my już chyba mamy taki coś. Czekaj, rozświetlimy sobie tym redstone'em troszeczkę. Matko, ile tego jest? Przecież my już mamy 14 poziom, dopiero co mieliśmy 13. Wszystko przez ten redstone. Znaczy, fajnie, że tego redstone'a tyle tu jest, bo to nam daje naprawdę dużo poziomu, ale z drugiej strony bardzo niefajnie, że tego tyle tu jest, bo zawala to nam tylko ekwipunek, na który ma być pusty na diamenty. W sensie ma być miłym gościem dla diamentów. Tu mamy kolejny ziemię i nie lubię, gdy jest ziemia, bo obecnie nie mam łopaty, nie chcę robić łopaty, tracić diamentów na łopaty, a taka kamienna łopata to się bardzo szybko zniszczy, więc no. No dobra, lecimy dalej. Miejmy nadzieję, że nie na... No i żwir. Nie no, dobra. Łopaty nie no, nie zrobię... Aha, patrzcie. Nie no, genialnie, no po prostu świetnie. Wiecie co, naprawdę świetnie. No i co by tu wywalić? No na pewno ten żwir. Albo skrzynkę byśmy zrobili, ale nie, bo do tego potrzebujemy craftingu. Dobra, tutaj sobie wszystko wywalimy. Tam o, mam do dziury. Dobra, wylatujesz stąd.
Ale te wirki tak przeszkadzają, ja nie mogę. Przydałoby się mieć mleko. Ty, ale to chyba wystarczy podejść do krowy z wiaderkiem. A, to zaraz się pozbędziemy tego cholerstwa. O Matko Święta, jak te wiry przeszkadzają. To jest takie nieprzyjemne. Dobra. To się wywali. Wywalimy jeszcze. Wywalimy jeszcze to. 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 O nie, to ten. Co tu, to jest chyba żelazo, to nie. No i dobra, to wszystko trzeba wyrzucić, usunąć stąd totalnie. Pyk. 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 Ile tego tam leży? Ja nie mogę tego, chyba mamy najwięcej tego kamienia zwykłego. No i dobra, mamy miejsce na inne rzeczy. Czy na pewno trochę nam zabierze ten żwir. Wkurza mnie ten żwir. Szczerze powiedziawszy. Bo okej, na chwilę może być, no bo zapalniczkę sobie zrobimy. Ale no później to już bez przesady, no. To tyle tego żwiru to niepotrzebne nam totalnie. Więc po co tego tyle tu jest w tym Minecrafcie, to ja nie wiem. To jest ten kamień, więc tu już trzeba z kilofem. Wbijamy z tym kilofem, co tam będziemy się oszczędzać. Mamy taki kilof, to po co się oszczędzać? Ja nie mogę. Się boję, że wpadliśmy do lawy, bo ja naprawdę się boję, że tu będzie jakaś lawa. A to by było przerażające, jakbyśmy nagle spłonęli. Przyznajcie, mamy tak dobre rzeczy. Czy my... Już się boję, że wyrzuciliśmy pochodnie. To by było dobre, wywalić pochodnie, które są nam potrzebne. Naprawdę to by było kozackie. Dobra, idziemy dalej. Miejmy nadzieję, że napotkamy serdiaksy. Może kiedyś się dokopiemy do końca świata, bo oczywiście świat Minecraftowy jest kwadratowy. Więc no... Może się dokopiemy. Znaczy nie wiem, czy jest kwadratowy, ale tak podejrzewam, że jest kwadratowy. Bo no bo przecież kulą raczej by nie był. A w sumie to Minecraft jest złożony z bardzo dużej ilości małych kwadracików. Więc czemu to nie ma być ogromny jeden kwadrat? No to jest logiczne.
Dobra, idziemy, idziemy. Mało tu rzeczy jest, to mnie wkurza, bo chciałem, nie wiem, diaksy, coś takiego, a żadnych diaksów tu nie ma, nic tutaj nie ma w tym tunelu totalnie. Więc idziemy dalej. No ja nie mogę. Patrzcie, idziemy, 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 żadnych diaksów. Idziemy, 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 żadnych diaksów. Idziemy, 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 idziemy i żadnych diaksów. To jest porąbane. Dobra, tu sobie przeskoczymy. Kolejny żwir. I tu dużo żwiru. Dobra, myślę, że już będziemy kończyć, bo nie chcę się tu iść. Więc wracamy do domku. Powiemy konikowi cześć, bo dawno się z nim nie widzieliśmy. Niestety to nie jest nasz pierwszy konik, no ale dobra. O, patrzcie, żelazo przegapiliśmy. A nie wiem, może wy widzieliście, ja nie widziałem żadnego żelaza tutaj. Totalnie nic nie widziałem. Skąd tu się w ogóle wzięło żelazo? No fajnie, że jest żelazo, no bo żelazo w końcu to jest naprawdę przydatny surowiec. W Minecrafcie przynajmniej. Nie wiem, jak jest w realu. Ale w realu chyba też się przydaje żelazo. No w sumie naprawdę, nie no, przydaje się. Żelazo to jest metal. No więc metal to się przydaje przecież na przykład. No jak, nie wiem, macie czajnik, no to on jest z metalu, albo patelnię. Bez żelaza to w sumie żelazo jest mega cenne w realu. Ej, gdzie my jesteśmy? Halo? O, tu jest nasz tunel. Ale ten tunel... Czekaj, czy tu jest redstone? Nie, żadnego redstone'a. Ale ten tunel jest długi. Przebiegniemy sobie na sprincie. Dobra. I na sprincie spadamy z tego tunelu. Hopla. Idziemy, idziemy, idziemy. Ale sprintujemy, patrzcie na to. O! Halo? Czemu ten tunel? Ej, to jest dziwne. To jest mega dziwne. Co to? Halo, co tu się wyrabia? A ja chyba wiem, gdzie jesteśmy. To jest ten nasz tunel? A, dobra. Bo my zawróciliśmy jakimś dziwnym sposobem. Ja się tak zdziwiłem. Co jest? Zasypało mi żwirem przejście? Nie no, niemożliwe. Tak w ogóle... Nie wiem, zdziwiło mnie to strasznie. A tu się okazuje, że w złą stronę idziemy.
Trochę dziwnie wyszło. Ale dobra, wracamy już z tej kopalni, bo naprawdę no, chcieliśmy znaleźć diamenty, znaleźliśmy dużo żelaza, trochę redstone'u i zero diamentów. Nie wiem, złota chyba też nie znaleźliśmy, już nie pamiętam. Bo już chwilę jesteśmy w tej kopalni. No ale myślę, że zaraz będziemy kończyć. Dojdziemy tylko do domku. No i tak, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, opowiadajcie o mnie swoim kolegom, bo chciałbym, żeby ten kanał się rozpowszechniał. No i tak, może nie w tym roku, no bo ten rok to już się za chwilę kończy. Dopiero to sobie uświadomiłem tak naprawdę, ale czemu ja jestem kucnięty? No, ale no. Więc jakbyśmy w tym roku mieli, w sensie w następnym roku 100 subskrypcji, to dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo, więc subskrybujcie kanał, opowiadajcie o mnie swoim kolegom, no i koleżankom oczywiście. No i już będziemy kończyć, idziemy do domku w sumie, naprawdę tylko do domku. A i przywitamy się z koniem. Cześć konik, jak tam życie, jak tam życie? Hej, wsiądę na ciebie, bo dawno mnie nie czułeś. Co to? Myślałem, że to jest najazd. Dobra. I jedziemy, znaczy nigdzie nie jedziemy, ale sobie podskoczymy. Czekajcie, podskoczymy tam najwyżej. Czekajcie i... Ach, prawie tam najwyżej. Ale teraz wysoko. Ale tu wysoko skacze. Czekajcie, bo jak się zaczyna to pomarańczowe, to się mega szybko odbija. Nie. No nie. O, i to był teraz Maxior. Dobra. Schodzimy z ciebie, koń. Fajny jesteś. Prawda? Dobrze mi służysz. Więc cześć, cześć, cześć. Pa, pa. No i idziemy. Dobra. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, opowiadajcie o mnie swoim kolegom. No i kończymy. Pa!